Snow is gently falling. We keep busy until late. 'Cause tomorrow keeps on calling, and the red man will not wait.
Pierwsza dwadzieścia osiem. W pół do drugiej rano. A ja, kochani, jeszcze nie śpię. Taki zaspany, znaczy zaspany, niedospany, niewyspany, bo przyjechał kalendarz Andziaks, bo to tak chłopaki wożą busami. No i ja śmigam odebrać na dół. Pełnia, a ja śmigam po kalendarz, bo trochę ze złej strony podjechali. Zobaczcie, moi drodzy, druga w nocy. Ja go wyjąłem już z kartonu, był mega solidnie zapakowany taką folią bąbelkową, bardzo dużo było tej folii. Zobaczcie, jak to się prezentuje, jaki to olbrzym jest. Ciężko to pokazać nawet. Spójrzcie na Rituals. O, <laughs> i Lokuś tam z tyłu się czai. Spójrzcie na ten kalendarz Rituals, a spójrzcie na ten Andziaks. Jaki to gigant jest. No i co, już leży odpakowany pod choinką. Zuzia śpi, ale jutro rano wstanie. Zobaczcie, jaki mega prezent będzie miała pod choinką. Jutro, znaczy już dzisiaj, ale potem jak wstaniemy, tak mówię, bo jeszcze nie spałem, to mówię jutro, jutro. Cześć, Lukuś. No i co? Jeszcze pozwolę sobie zerknąć do środka. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Jakie wielkie, olbrzymie. I co? U was to już dosłownie pewnie za parę sekund będzie otwierane siedem aż siedem pod rząd, bo jest siódmego grudnia już, bo troszkę czekaliśmy. Także jutro, no, niesamowita moc prezentów. No i co, ja śmigam już spać i do zobaczenia u was we vlogu za chwilę. A u mnie to tak jakby jutro. Dobranoc, Merry Christmas. Ho, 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 ho. W końcu mamy, w koń-, tak jest, w końcu się doczekaliśmy tego wielkiego kalendarza.
Mamy to.
I co teraz? Musimy nadrobić te parę dni.
Siedem dni. Dzisiaj jest siódmy.
Siedem prezentów. Ja tam wam wcześniej wrzuciłem, jaka akcja to była w ogóle. Mieli przyjechać do późnym wieczorem, tak powiedzieli chłopaki z busów.
Mm.
Pierwsza, ja już mówię, nie ma i nie ma. Już się chciałem kłaść spać przed drugą, dzwonią, że zaraz będziemy. Jeszcze musiałem tam biec, bo trochę gdzie indziej e, zaparkowali. Z, nie pod naszym domem, tylko gdzieś tam od tyłu za hotelem.
Mhm.
O Jezu, przygoda nocna była niezła. No i co? O, tu jest napisane, co zawiera, nie patrz. <laughs> Z tyłu.
Nie, nie patrzę, nie patrzę.
Coś tam prawie przeczytałem. No i co? E, no co, no zaczynamy od tego.
Chyba zaczynamy od tego, tak.
Główny gwóźdź programu. No i przede wszystkim trzymaj sobie tutaj. Przede wszystkim to, co chcieliśmy zrobić, to był taki zamysł w ogóle na ten vlogmas, żeby był po prostu kalendarz taki markowy, zagraniczny, kontra taki influencerki, ale też takiej dobrej firmy z zapachami, bo to dla mnie super są te świeczki.
Andzia. No pewnie.
Chcieliśmy po prostu zrobić... Możesz podnieść troszkę? Dasz radę?
Mhm.
Chcieliśmy zrobić Andziaks kontra Rituals, ale <laughs> ja już wam powiem, że to, co ja trzymam tu w ręku, to jest wstyd.
Ale ciężkie.
Po prostu jak widzę ten, no, no jak widzę ten, no to jest, że tak powiem, masakra.
W porównaniu do tego, tak.
Dobra, Rituals na razie idzie na bok. Przypomniemy sobie, przypomniemy, przypomnijmy sobie, co tam było. On jest taki zamysł, żeby on leżał, tak? I się go otwierało.
Tak.
No to dawaj, czyń honory, bo ja już sobie w nocy podejrzałem.
Wow, ale jak pachnie.
No, ja, ja, ja już w ogóle czuję pierniczek.
Ja czuję na przykład takie grzane wino. Czujesz też?
No, ale najbardziej pierniczek. No to co? To tak czym prędzej lecimy od jedyneczki.
Tak.
Może, wiesz co, jakoś jakbyś sobie tam siadła, żebyś mogła tak do kamerki pokazywać bliżej. Chcesz tu z tej strony? Nie?
Nie, ty będziesz pokazywał.
Ja będę pokazywał? No dobra, to ty otwieraj i możesz mi podawać.
Ja będę...
Jedyneczka.
Jedyneczka tutaj.
No. Jakie fajne ma te na palce, żeby sobie... Co, takie duże?
Wow.
I właśnie teraz, jak bardzo nie chcę w ogóle jakiegokolwiek hejtu tutaj na kanałach i tak dalej, to słyszałem, że był ogromny hejt na ten kalendarz, że u, za drogi w ogóle, nawet nie chcę mówić, co widziałem w komentarzach, co ludzie pisali i żeby ich karma dojechała, to raz, za takie rzeczy okropne pisali, a dwa, to zobaczcie sobie, jak wygląda ten, a jak wygląda to, to, to wy-, wygląda jak pudełko po butach i to się rozwala.
No. A jaka jest różnica cenowa? Ile on?
Yy, różni, ten kosztuje sto czterdzieści funtów, ten zapłaciliśmy na funty sto osiemdziesiąt.
Ten. sto dziewięćdziesiąt. No sto osiemdziesiąt dziewięć chyba.
sto osiemdziesiąt osiem, coś takiego.
Mhm.
No to sto dziewięćdziesiąt to jest pięćdziesiąt funtów róż-, różnicy. I zobaczcie, jaki mały pierdek. Wypierdek.
No i przede wszystkim ile tutaj jest tylko pełnowymiarowych?
Trzy. Trzy pełnowymiarowe rzeczy, a tam dziewiętnaście, nie?
A tutaj dziewiętnaście. No właśnie.
Więc ja naprawdę jak magia świąt, wiecie, codziennie coś otwieracie. Możecie sobie gadać, co chcecie, że o, drogi, my bogaci nie jesteśmy, po prostu sobie uzbieraliśmy, odłożyliśmy, bo wiedzieliśmy, że będziemy go chcieli, bo uważaliśmy, że był świetny w tamtym roku i mam nadzieję, że w tym roku też będzie świetny, ale już widzę, że po prostu bije ten na głowę, nie?
Hmm.
I tak dalej, i tak dalej. Także walić hejt, bo tutaj, pamiętajcie, miło, rodzinnie i sympatycznie.
Czas teraz. Makusiu, coś tobie chyba pachnie, prawda?
Otwieramy!
O, co to jest?
Wow! Jakieś my-, mydełko?
Spicy Orange Shower Gel.
A, nie jest, na, jest tutaj napis, z tyłu jest napisane, ale to nie lepiej.
Shower Gel.
No, żel pod prysznic.
To jest nowa kolekcja Spicy Orange.
Daj pokażę. Żel pod prysznic.
Mm. Wow.
Zobaczcie, jaki ładny. Gdzie tu jest środeczek? Bum.
Wow.
Super. Tutaj może co?
Super i ja... Tak, może być.
No, następny, następny.
I wiesz co?
No.
Właśnie chcę powiedzieć tutaj, że za każdym razem jak oglądałam Andziaksy vlogi, to oni za każdym razem otwierali, ja za każdym razem przewijałam, żeby tylko nie wi- No, żeby tylko nie widzieć, żeby sobie nie zepsuć niespodzianki.
No. A w tym roku? No. Aha, żeby spoilera sobie nie zrobić, żeby nie wiedzieć.
Tak.
No dobra, jedyne, wkładamy to z powrotem?
No i nie dowiedziałam się i jestem super zaskoczona. Mogę powąchać jeszcze może sobie.
No, wkładamy to z powrotem, tak?
Tak, tak.
A może tyłem wkładajmy, to nie będzie numerka, będziesz wiedziała, że wyciągnięte już.
Może tak być?
Ale pachnie bosko. Zobacz.
O Jezu, jak pom- naprawdę pomarańcz.
No.
Dosłownie jakbyście skórkę od pomarańcza taką suszoną powąchali.
Dosłownie. W ogóle jaka piękna grafika.
Super, no. Ja już widzę dwa.
Wszystko cudowne jak zawsze.
Tu, tu, tu. Ja już, ja to już ten. Prezenciki, prezenciki.
Oj! No nie, taki ładny, to nic.
O, o.
Okej. Jakaś mgiełka. Mysterious Sandalwood.
To męski. Drzewo sandałowe.
Nie wiem.
To takie męskie zapachy, no, męskie perfumy bardzo często mają właśnie amberwood albo sandalwood.
Psiknąć?
O, taki mega męski.
O!
Jak męski perfum.
No.
Z Tom Fordem mi się kojarzy.
No troszkę.
No.
Fajny, taki perfumowany.
No, super. Gdzie tu jest przód? A to taka po prostu czarna buteleczka tutaj.
Mhm.
Za dużo. Za dużo tu nie ma co pokazać. Kładę do tyłu. No tam kładź jak chcesz, no. Ale tak tyłem myślę fajnie, bo wtedy wiesz, nie ma numerku, że, że trójeczka.
Trójeczka.
To też coś dużego.
Czy to wygląda chyba jak kominek?
Jak świeczka. Tak? Kominek? Myślisz? Ja myślę, że świeczka.
Nie wiem, no zobacz takie. Nie, ja myślę, że...
Bo ja nie wiem, jakie to ciężkie jest.
No i dobrze myślę.
<gasps> Co to?
Wow, ale chyba jakiś nowy.
Wow! Ej, ale czadowy.
Wow!
Daj pokażę.
Proszę.
Zobaczcie, jaki, jaki kominek.
No.
Tutaj się wkłada świeczuszkę, tu się...
Mysza.
Ja wezmę do porównania, no.
Możesz pokazać tak, możesz pokazać też od Twinka.
Trzymaj tu, ja biegnę. Ja mam mikrofonik ze sobą, to jak coś tam będziesz mówić, to nie będziecie za bardzo słychać. Zobaczcie, to jest z tamtego roku?
No. E, dwa lata temu chyba.
Znaczy ogólnie takie chyba tam można kupić.
No, no.
To jest taki. Tak on wyglądał tutaj.
No, a to jest nowy.
Te, ej, fajowy, fajowy.
Nowa wersja. Mega ładny.
Podoba mi się. Taki, no wiem, że jak kwadrat, ale no właśnie takie teraz modne rzeczy są takie duże.
Mhm. Super.
Jak ja to mówię, oversize'owe. <laughs> Ty się zawsze śmiejesz.
Oversize'owe.
Jak ja nazywam oversize'owe.
Śmieszne słowo. Bombki oversize'owe.
Numer cztery.
Cztery, tutaj jest czwóreczka.
Czwóreczka, czwóreczka.
No i jak mamy, to chyba wosk teraz powinien być, tak myślę. Czy nie?
A, tutaj w kalendarzu.
No tak.
No na pewno jest, ja to jestem pewny, że te woski ich też... O, i wosk. <laughs>
No i mamy to. Winter Jaśmin.
E, no, jaśminowa zima.
Wow. To nie ma go tam.
Mogę pokazać najpierw, zanim sobie będziesz wąchać.
Mhm.
To wkładam z powrotem. Nie wiem, czy to fokusuje tak. Widać. Masz, wąchaj. Na jakim jesteśmy numerku? Zapomniałem już, cztery to jest?
Cztery.
Cztery. Zobaczcie, ile prezentów.
Taki pomikołajkowy dzień, mega prezentów dużo.
Piąteczka, tak?
Czy kamera jest ok? Czekaj, ja wezmę troszeczkę kamerę tu.
No.
Jaki to numerek?
O!
pięć. O, znowu coś, jakieś my mydełko?
Kolejne coś. Handwash.
Handwash. Czyli to też taki spicy orange, czyli to taki jakby do grzańca się może daje takie pomarańcze, nie? Daje się do grzańca pomarańcze? Daje się.
No, różne takie suszone. I żurawinkę.
Czyli to jest, to jest żel pod prysznic, a to jest taki sam do rączek.
Tak.
Mydełko takie jakby.
Tak. To jest nowa kolekcja na stronie.
No.
Zobaczyłam.
Numer sześć. Tam coś potężnego jest. Czy to jest dziewięć czy sześć?
Wow.
sześć chyba, bo tu jest dziewięć.
Nie wiem.
Dobrze.
Sześć, tak.
Szósteczka. Szósteczka to coś potężnego.
Mhm.
Kawał wariata. Oho.
Wow. Patyczki. Czy już wiesz, co to jest?
Yy, zapach taki stojący.
Mhm. Tak.
Ratanowe patyczki, czy jak to się nazywa?
Gingerbread.
O!
Pokaż. No.
A nie ma napisu? Jest.
Jest.
Jest, jest.
Wow.
Zobaczcie. Taki o. I takie patyczki. To się tu z góry chyba wkłada, nie?
Lokusiu, jak pachnie. Zobacz.
Dobra, później, później powąchamy. Później powąchamy. Będziemy robić testy.
Lokuś patrzy. Co, Lokusiu?
Widać go, <laughs> widać go tam w rogu w kamerce.
Siedzi. On czeka, on czeka na swój kalendarz.
<laughs> No, mówi, ile wy otwieracie, a ja tylko jeden dziennie mogę.
No.
Siedzi sobie. Ale to już siódemeczka. No to dobrze, to teraz przeskakujemy do kalendarza Rituals. I teraz robimy tą małą, że tak powiem, wojenkę, ale z czystej ciekawości, żadnego tam hejtu czy coś.
Mhm. Siedem, tak?
Tak, siódemeczka.
No. Też coś dzisiaj większego.
No, siódemeczka.
Ciekawe, co to może być.
Cyk, otwieram. I co tutaj mamy? Shower with love, czyli pewnie coś do pod prysznic?
Pianka.
Pia- pianka. Pianka pod prysznic.
Okej.
Sakura. Czyli tu wszystko jest ten taki jakby cały zestaw tej sakury dają, tej kwiatu wiśni japońskiej. Pianka, chcesz sobie powąchać?
Okay. Nie, ja już wiem, jak to pachnie.
Czy to taki wąchacz jesteś?
Miałam. Dobra.
<laughs> Czekaj, wezmę to tam z powrotem.
Stawiamy tu.
O, zobaczcie w ogóle, jak to się rozwala.
Z tej stronki. Z tej strony.
Wiem, że mówię, że nie hejtuję, ale <laughs> się psuje, no. Cyk. No i siódemeczka dzisiaj to... I siódemeczka... A, siódemeczka od Andziaks.
Oj, uważaj. Tutaj jest siódemeczka.
Pokazuj, no. Tu jest świeczka jak nic.
Numer siedem.
To wygląda jak świeczka jakaś. Nie wiem, czy jest ciężkie, czy lekkie, ale już tak... Już czuję, że to świeczka jest.
Ciężkawe.
Nie wiem czemu.
Ojeju, tak świeczka.
O nie. O, tak? Ale jak ładnie zapakowane też.
Jest. Cudownie zapakowane.
No, daj pokażę.
Baked apple.
Baked apple.
Wow.
O, o to to tak trochę czułem.
No.
To zmieszane z takim pierniczkiem. Ale ładna w ogóle ta świeczuszka, jak taki ładny, zielony.
Cudowna.
Pieczone jabłuszko. No i co? Jak myślicie, ludzie?
Czy warto dopłacić?
Co, co dzisiaj wygrywa?
Świeczka, taka pełnowymiarowa.
Ona jest pełnowymiarowa? Czy to, to jest to dwieście coś?
No, tak to jest taka, no jak, jak szklanka.
Pokaż. sto siedemdziesiąt.
Czyli to, to nie ta wielka z potrójnym knotem, tylko ta taka zwykła świeczka.
No nie. Mhm.
To jest normalny rozmiar. Czy taka mała pianka. No widzicie? Dla mnie dzisiaj, no,
Zdecydowanie faworyt.
Andziaks rozpiździła. Chociaż dzisiaj też jest dobry tutaj.
Patrząc na wczorajszą rękawicę,
<laughs> Do skrobania dupy. <laughs>
czy skrobania czego?
Nie wiem, co to było. Do peelingu, tak?
Do peelingu.
No to, to, to dzisiaj też jest fajne. Dzisiaj nie zawiódł Rituals, no ale Andziaks tutaj mocno pojechał.
Pięknie pachnie.
Tak lepiej może nie rób, bo zaraz kot tam wleci i będzie to wszystko.
No i to wszystko niestety na dziś z Rituals.
Jak wszystko? A z Rituals, to z Andziaksa.
Nie, nie Rituals, z Andziaksa, Boże.
Ale jeszcze...
Boże, kochanie.
Dobra, Lokusiu.
Lokusiu, idź do taty.
On najedzony, bo dzisiaj mu paczuszka przyszła. Z jego karmami i w ogóle.
Tak. Z jedzonkiem.
To on już sobie podjadł. Saszetkę zjadł, chrupeczki swoje. Ale dalej łasuch przyszedł.
Mhm. Serduszka, tak. Oszukane.
No, te same, tak?
Tak. No znaczy to jest to, wszystko to jest to samo, tylko po prostu to jest tak.
Ciekawe, czy zje, jak taki najedzony. Je. Ale, ale je, więc dobre.
Chicken bites, salmon bites and duck.
No, kaczuszka.
Czyli po prostu kaczka, łosoś i, i kurczak.
Ale nie narzeka, je i, i zawsze się próbuje dobrać i rozwalić.
Tak, tak, smakuje mu.
I jeszcze jeden mamy kalendarzyk.
No dzisiaj pijemy kakałko.
Czeko, czeko. Tak, czyli
Wczorajsze były twoje, bo było peanut butter, twoje ulubione, tak.
peanut butter. Numerek dzisiaj siedem, tak? Proszę Państwa.
Mhm.
Cyk. I ja się dobieram, bo z mojej strony.
Dawaj, otwieraj.
Wow.
O, Black Forest.
Black Forest.
Mamy je, prawda?
No. I to się nazywa Black Forest, ale to jest taki wiśniowy. Cherry.
No, taka wiśnia, może w czekoladzie, nie?
Cherry, ale bardzo dobry jest. My mamy cały karton taki kupiliśmy, jest, jest bardzo dobry.
Tak. Jak myślisz?
Taka czekoladka dzisiaj.
O?
No co dzisiaj? No masakra, nie?
Dzisiaj mega super.
Tyle tych prezentów. Nie wiadomo co, co tutaj sobie odpalić.
Tak, jeszcze powącham ten gingerbread.
O, jeszcze wam ludziowie, moi drodzy, <laughs> pokażę właśnie jaką świeczkę, jaką świeczkę do, dostajecie od Twinkle Candy, jaką świeczkę daje Rituals, nie?
Idziemy. A, jest dalej, ale
To także widzicie różnicę? No jest trochę różnica, nie? Ja myślę, że, że ja myślę, że warto jest dopłacić, bo zobacz, jak się cieszysz.
warto jest dopłacić. Czasami po prostu, no dokładnie i możesz sobie odłożyć te pieniążki. Czasami, nie wiem, nie wyjdziesz na miasto i, i już masz.
Znaczy, ja, ja mówię tak, no święta są co roku, więc cały rok wiesz, że święta będą tego dwudziestego czwartego.
Tak.
One się nie przesuwają, nie ma, że o, święta zaskoczyły mnie.
Dokładnie tak.
Za dwa dni święta, znikąd. Tak jak zawsze to mówią kierowcy, że o, zima zaskoczyła.
No.
No człowieku, wiesz od tylu lat, że zawsze w grudniu jest zima, to jak cię może zima zaskoczyć?
Tak. Tak.
Po prostu jak ktoś y, Że tak powiem brzydko, nie pomyśli, to go zaskoczy. Ale jak sobie odłożysz, przygotujesz się.
No.
Na przykład my teraz też wiemy, że za rok też będziemy chcieli kalendarze.
Tak. To na pewno.
Ja na przykład wiem, że będę chciał może z Lusha tym razem zamiast, zamiast e, Rituals. No i zobaczcie, mam cały rok, dwanaście miesięcy.
Rituals.
To ja sobie mogę po dychu miesięcznie odkładać po dziesięć funtów i mam sto dwadzieścia funtów na kalendarz.
No, dosłownie. Tak.
No nie ma problemu. To tak ludzie to hejtują, bo wszystko by chcieli za darmo, ale nikt nie rozumie, że to ciężka praca, że tego nikt za darmo wam nie zrobi.
I też wykonanie, prawda?
No tak.
Wszystko, jakość.
No ale to tak jak mówię, nie? Dzisiaj. Boom, Rituals, boom, Andziaks, Twinkle Candy. No to, no to fajne jest, tak? To sobie, za, to będziecie mieli z miesiąc.
No i jak sobie odpalisz na kilka godzinek, tak.
Miesiąc, dwa. A to ostatnio zapaliliśmy po piętnastej i dwudziesta druga, już mówię, trzeba iść spać, zdmuchnąć świeczkę, to ona już dawno była wypalona i nawet nic nie było czuć.
Oj, nawet nic nie wyczułam, szczerze mówiąc. Mhm. A jaka wtedy była jakaś ta kwiatowa?
Hibiskus.
Nic nie czułam.
Hibiskus.
Mówiłeś, ty tak podchodziłeś, tak robiłeś, ale, ale ja w ogóle nic jakby.
Musiałem wąchać sobie, no. A tato już w nią, nią, w nią, już nią w domu pachnie.
No, pachnie, pachnie jabłuszkiem.
Tak. Ja tak często się przejęzy-, przejęzyczam, bo my po pracy zmęczeni, to raz.
Taki ja, to jest dla mnie taki... Tak.
Po drugie, ja wychodząc z domu cały czas muszę mówić po angielsku. Mój mózg jest, wiecie, tam od lewej do prawej półkuli mózgowej lata angielski, polki, angielski, polski i czasem się po prostu mylę.
To samo.
Ale nie mamy jakichś e, chorych, przejętych akcentów, tak jak e, miałem kiedyś e, koleżankę, która była dwa miesiące w Anglii, ona przyjechała i na przykład w Tesco mówiła: mogę ten water tutaj prosić?
Nie, nie, nie. W ogóle.
Ja mówię, Boże, człowiek, ja, ile my tu już mieszkamy?
Prawda.
Pięć lat? Szósty rok zaraz będzie.
Pięć lat.
Zaraz szósty rok i ja w ogóle żadnego akcentu nie, nie przejąłem, ale co prawda jest taka, że jest taka głupota, że czasem człowiek słowo po polsku zapomnie.
No.
Że na przykład wiem, jak to powiedzieć po angielsku szybciej i muszę szukać, jak to było po polsku.
Mhm.
Ale to tylko jak takie gdzieś tam skomplikowane słowa. Nie jak mówię na co dzień po polsku, tylko że chcę...
No, czasami się pytasz.
Tak, tak.
Jakby to powiedzieć po polsku, bo po angielsku...
Tak, bo, tak, bo ja pracuję, tak jak wiecie, jako tatuażysta. Ja codziennie spotykam się z mnóstwo e, osób, do mnie przychodzi mnóstwo klientów i cały czas tylko tym angielskim, nie?
No. Tak.
Ja, ja wychodzę poza dom i mi, mój mózg przechodzi w tryb myślenia po angielsku, bo inaczej bym nie dał rady, po prostu bym się zbyt długo zastanawiał, co mam odpowiedzieć, jak mam odpowiedzieć, musiałbym sobie w głowie tłumaczyć.
Mm.
No i czasem właśnie y, na przykład powiedzmy, że chcę powiedzieć, że coś jest takie miękkie, nie? I czasem zapomnę, mówię, no wiesz, soft, no wiesz, <laughs> soft, a ty mówisz miękkie, ja mówię, no, no. To czasem je, naprawdę coś takiego się zdarza, ale to nie często, nie?
Mhm.
To rzadko się zdarza, to raz na dwa miesiące człowiek tak takie małe zaćmienie ma, tak, ale akcentu nie zmieniamy i czasem ja wiem, jak się mówi ładnie, poprawnie po polsku, ale czasem gdzieś tam sobie pozwolę taką właśnie przejęzyczyć się, czy śmiesznie, czy coś tam mi ucieknie język na życzy, <laughs> coś takiego, no.
No, ale to nie jest do takiego stopnia, żebyś zmieniał w ogóle. Śmiesznie, żeby było. Mhm.
Także nie jesteśmy imbecylami, ani, ani do logopedy też nie musimy.
Nie. Nie, nie musimy.
<laughs> Po prostu tak, nikt się tym nie przejmuje, tak?
Nie musimy zdecydowanie. Śmiejemy się, my jesteśmy śmieszni.
No. No dobra, no co super. My się już zbliżamy do końca tego vlogu. Vlogmasa.
Vlogmasa.
Vlogmasa, nie vlogu.
Tak.
E, ty, drogi widzu, subskrybuj, łapka w górę, komentarz, co myślisz w ogóle o tym kalendarzu lub o tym, lub o tym, który warty, który nie warty.
Tak.
Tylko be...
Lub o tym.
Tylko, tak jest.
<laughs> Lokusiowym.
Ten, ten możecie hejtować. Na tym wam pozwalam hejtować, bo codziennie jest to samo.
Tak, dokładnie. Dokładnie.
<laughs> A tutaj, jak ktoś tam gdzieś będzie, jak ktoś wyrazi swoją opinię, nie ma problemu, że na przykład mi się nie podoba, ja bym nigdy tyle nie dał, bla, bla, bla.
Nie postarali się. Dokładnie.
Okej, to jest w porządku, ale jak napiszesz, że jest zje, wyje, jesteś poje, tyle pieniędzy wydajesz, to piu, blok, do widzenia.
Mm. Do zobaczenia.
Do zobaczenia jutro, pa, pa!
Pa!